Przyjechałem po przyczepę. Słuchajcie. Pszenica odmiany Mokka, to co było na odcinku. Bardzo grube ziarno. E, stwierdziłem, że nie będę jednak tego e, popuszczał już klepiska za dużo, lepiej, żeby dobrze odbiło. A mówię, a to się przyczyści, tu za dużo wysiewu też nie zostawiam, bo taki sobie podłożyć e, taką podpórkę, żeby zaczepić samemu. Można powiedzieć automatyczny zaczep. Nic, zaczepiam, jadę do domu zaciągnąć przyczepę. E, no i trzeba się szykować na, na rzepak, bo to jeszcze chwila i myślę, że będą chłopaki wjeżdżać. Nie będzie to się sypało po drodze, żeby wstydu nie było. Nie, tu nie powinno, tu nie powinno, może przegarnę. Szczepianka. No i tak to właśnie wygląda. Słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj oścista.